Roboty Yaskawa wykorzystywane w zrobotyzowanych stanowiskach tnących charakteryzują się wysoką precyzją i powtarzalnością pracy. Zapewniają niezawodność, jakość oraz szybki zwrot z inwestycji zarówno w mało, jak i wielkoseryjnej produkcji.
Elementami aplikacji są prasa krawędziowa, sześcioosiowy robot przemysłowy Yaskawa G P dwadzieścia pięć wyposażony w automatyczną wymianę chwytaków, magazyn na chwytaki, stacja przechwytu podciśnieniowa oraz mechaniczna umożliwiająca niezliczoną kombinację manipulowania detalem, a także dowolnie programowalna paleta wejścio-, wyjściowa. Całość osadziliśmy na konstrukcji platformowej, która pozwala na zainstalowanie aplikacji u klienta wraz z uruchomieniem w ciągu jednego dnia oraz ułatwia relokację wewnątrzzakładową.
Firma Polsfer od ponad trzydziestu lat zajmuje się sprzedażą pras krawędziowych w Polsce. W ostatnim czasie zauważyliśmy nie tylko zainteresowanie, ale w szczególności dużą potrzebę robotyzacji procesów gięcia wśród naszych klientów. Dlatego postanowiliśmy wesprzeć tworzenie Intellibend i zaoferowaliśmy idealne do tego rozwiązanie, naszą serwoelektryczną prasę krawędziową firmy Durma. Jesteśmy przekonani, że właśnie ta maszyna, współpracująca z doskonałym robotem Yaskawa oraz inteligentnymi rozwiązaniami firmy Arama, przyniesie wymierne korzyści naszym klientom.
Intellibend oferuje rozwiązania pozwalające na skrócenie czasu wdrożenia i programowania. Firma Arama poprosiła Metalix o odtworzenie środowiska w oprogramowaniu offline. Stało się to możliwe dzięki naszej autorskiej aplikacji programowi MRobot.
Podczas prac przy opracowaniu tego rozwiązania jednym z ważnych celów, jaki obraliśmy, było skrócenie czasu cyklu względem powszechnie oferowanych stanowisk. Udało się to dzięki zastosowaniu manipulatora, który przejmuje czynności związane z przygotowaniem elementu dla robota. Manipulator obsługuje magazynek wejściowy na detale, w którym możemy zaprogramować do dziesięciu stosów, moduł pomiaru grubości, sprawdzający, czy nie doszło do sklejenia materiału, oraz tablicę centrującą bazującą elementy dla robota. Dzięki zastosowaniu tych rozwiązań jesteśmy w stanie zredukować czas cyklu ugięcia nawet do trzydziestu pięciu procent, w zależności od ilości ugięć w obrabianym detalu.
Robot Yaskawa G P dwadzieścia pięć jest niezwykle wszechstronnym sześcioosiowym robotem o udźwigu dwudziestu pięciu kilogramów i zasięgu tysiąca siedmiuset trzydziestu milimetrów. Posiada przelotową konstrukcję ramienia i nadgarstka, dzięki czemu mamy możliwość prowadzenia mediów wewnątrz robota. Dodatkowo kontroler Y R C tysiąc posiada szereg wejść oraz wyjść binarnych, strefy bezpieczne, a także interfejsy komunikacyjne do implementacji sterowania z prasami krawędziowymi. Dzięki takiemu rozwiązaniu możliwe jest szybkie i bezproblemowe wdrożenie aplikacji zrobotyzowanej w połączeniu z prasą krawędziową.